Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a to jest filmik, który ma ogłosić, że niestety, ale kończę z League of Legends. Dobra, żartuję. Dostałem unbana, więc od jutra od godziny 15 challenge wraca 9 dni. Od czwartku do następnej soboty. No jeden dzień zagrałem, reszta mi umknęła, więc stwierdziłem, że danie sobie 9 dni, które mi zostało, ma sens. Także od 3 lipca do 12 lipca challenge trwa dalej, także zapraszam na streamy. Jak ktoś tam nie wie, jak się dostać na streamy, to był filmik, który jest u mnie na kanale. On się tam jakoś nazywał. Dam go pod tym filmikiem, także sobie wszystko tam sprawdźcie. No i zapraszam na streamy. Będzie znowu LOL, bo na pewno tęskniliście. Także widzimy się od jutra. Na razie, cześć.